Cześć, pozdrowienia z kuchni w Milarepa Retreat Centrum. Tak jak obiecywałem w jednym z wcześniejszych filmów, dzisiaj e, domowa szokówka. Szokówka, czyli schładziarka szokowa, urządzenie używane w gastronomii, które za pomocą, e, jak to mądrze brzmi, wymuszonego obiegu powietrza, czyli po prostu jest tam wmontowany wiatrak, powoduje że bardzo szybkie schłodzenie potraw, nawet ich zamrożenie tak do minus dwóch, minus trzech stopni, e, dzięki czemu po pierwsze sam czas, tak, potrawa czy, czy półprodukt, który potem będziemy dalej obrabiać, chłodzi się zamiast pół godziny w dziesięć minut. Po drugie, taki proces szybkiego chłod-, szokowego chłodzenia czy mrożenia powoduje, że te potrawy nie tracą, czy o wiele mniej tracą na soczystości, świeżości, smaku, zapachu. W domu możemy wykorzystać taką, takie bardzo proste urządzenie, które zwłaszcza po ostatnich upałach każdy chyba ma, czyli wiatrak, i używać tego do schładzania e, półproduktów. Tak? Teraz w okresie przedświątecznym szczególnie może być to przydatne. E, takie klasyczne danie świąteczne w Polsce, czyli sałatka jarzynowa, te warzywa trzeba ugotować, schłodzić. Oczywiście można użyć do tego zimnej wody, no nie, ale nie wszystko możemy zimną wodą przelewać, tak? E, tutaj akurat mam kaszę jaglaną na budyń jaglany czekoladowy i groszek, zielony groszek ugotowany w mleku sojowym na zupę krem z suszonymi pomidorami. No tego wodą nie przeleję. Tak bardziej, że ta kasza, kasza jaglana na budyń powinna mieć tą swoją konsystencję taką, taką właśnie gęstą, lepką, ona nie może mieć za dużo wody. Nie, nie można jej przepłukać, bo wtedy straci na lepkości. E, więc ja, co robimy? E, ustawiamy sobie garnki na, czy naczynia e, na podstawce, tak żeby obieg powietrza, ała, żeby obieg powietrza był również pod spodem. Kierujemy, ustawiamy sobie, e, ustawiamy sobie wiatraczek tak, żeby e, strumień powietrza szedł nam na garnek. Tak, tutaj jak mam dwa, to możemy wykorzystać to, co tutaj jest takie, taki mądry dings. Wiecie, co to jest dings? To jest rzeczownik, który zastępuje każdy inny rzeczownik. Taki mądry dings, który powoduje, że ten wiatraczek mi się rusza i schładza oba garnki. Myślę, że dziesięć piętnaście minut e, będzie to już e, zdatne do dalszej obróbki, zamiast czekania na ponad pół godziny metodą tradycyjną. Przed świętami, kiedy szykuje się tego jedzenia mnóstwo, często niestety za dużo. Pamiętajcie też o tym, żeby starać się nie marnować jedzenia. E, Żeby jeżeli Wam zostanie po świętach, są różne fajne akcje, typu podziel się posiłkiem, więc daj, oddajcie to jedzenie na taką akcję. E, oddajcie je tym, którzy nie mają co jeść, takich ludzi jest niestety w Polsce dużo. Natomiast przy, przy przygotowywaniu możecie wykorzystać taką prostą, domową szokówkę, która Wam usprawni, ułatwi, przyspieszy pracę w kuchni. Dzięki, cześć, do usłyszenia.